Trzech debili i jedno wyjście. Co może pójść nie tak? Już raz zmierzyliśmy się z backroomsami i poszło to nie najlepiej dla naszej psychiki. Dowiedziałam się, ile nam zostało poziomów.
Ile jeszcze?
dwadzieścia dwa.
Gdzie ja mam pistolet?
Więc oczywistym było powrócić do tego koszmaru jeszcze raz, z odnowionymi siłami, nowymi poziomami i podejrzanie dużą ilością płomieni.
Tylko szesnaście godzin temu straciliśmy lato swojego życia w Backrooms.
Tak. Mhm. To do następnego idziemy.
Czemu Wonder Room jest zamknięty? Odpowiadaj.
Eee, eee, zjadłem klucz.
Jestem łóżkiem. Mów mi łóżko.
Cześć łóżko, co tam u ciebie? Jak tam ci życie mija?
Dobrze, a u ciebie?
A jakoś leci, niestety muszę zapierdalać, a nie sobie leżeć wygodnie w domciu.
No, takie życie jest niestety.
No cóż, łóżko, muszę spierdalać do roboty, także miłego życia i
No, miłego. Ła. Ale jebłam myszką w rękę. Chwila, czy on zniknął?
Cheeseburger, Big Mac, Whopper, hamburger, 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 cheeseburger, Big Mac, Whopper, cheeseburger, Big... Pierdalamy do domu!
O. What the fuck? To ty kurwa za demona wezwałeś! A on też umarł i kurwa dobrze. Co to za... Co? Czemu to dziecko ty pauzuje? What the fuck?
Czy ktoś jeszcze żyje w ogóle? Halo? Someone is alive? Nie. Obaj są. O matka. Dobrze, dzień pierwszy w dzienniczku. Póki co przeżyłem pierwszy dzień, jakieś dzieci mnie chciały zabić. Nie mam pojęcia, co się ze mną stanie. Jeżeli to przeżyję, to będzie cud. A jeżeli nie, to się nie zdziwię. Tak czy owak, trzeba unikać nocy i chować się. Za każdym razem. Chyba muszę dotrzeć do tego dużego budynku przede mną. Może mi się uda.
Co tu... Co? Ja odwróciłam wzrok na jedną chwilę. What the fuck?
Wydaje mi się, że musimy unikać nocy, ale to tylko moje przypuszczenia.
A, na pewno? You sure?
Dobra, idę odprawiać moje modły.
Znowu kurwa dzieci jakieś weźmiesz, weź, bo dzieci przywołujesz, weź kurwa.
Dlaczego on się... Dlaczego?
Ja wiem, że lubię zabijać dzieci, ale te dzieci zabiły mnie, to nie jest kurwa fajne. Pierwszy raz jestem w takiej sytuacji, nie wiem co z tym robić.
Tak wrócę.
Karma.
No ja też kurwa wrócę, ale nie chcę, żeby dzieci mnie zabijały, bo kurwa trochę wstyd, nie? Wiesz jak to jest, trzeba dbać o branding.
O wielki Bogu spaghetti. Hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper, hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper, cheeseburger, Big Mac, Whopper, hamburger, cheese, Big.
Zaraz skończyłem.
Wow.
Dajcie sąsiedzi, co tam u was? Piękny dzień dzisiaj, nie?
Hej sąsiedzi. Masz, ma, masz trochę cukru pożyczyć?
Cześć, zobaczę. A ile?
A potrzebuję tak dwa pół szklanki.
Dobra, dobra. Proszę bardzo.
Okej, dziękuję. Miłego sąsiedzi.
Dzień dobry. Cześć.
To jest mój dom.
Nie, bo mój.
Oddawaj mój dom!
Nie.
Oddawaj mój dom! Mój dom! Puść mnie, kurwa, do mojego domu! O, Loki.
Co?
Siedzisz w szafie?
Tak.
A mogę zapukać do ciebie?
Możesz. Potrzeba szybko się napić, bo tu strasznie psycha zsiada.
Ja nie potrzebuję pić. Jestem abstynentem, już nie piję. No dobra, kurwa, puszeczkę mogę jedną wypić, by nie było.
Są tutaj dwa czy trzy hiding spoty?
Łóżko masz jeszcze.
Nie wiem.
Zapal Loki światło.
No w łóżku nie można ze światłem, no kurwa, ty myślisz w ogóle, człowieku, wstyd ze światłem w łóżku.
Ale się boję ciemności.
Ty się nie bój.
<laughs> Ale ja tego lubię.
Teraz to jest twoja terapia, exposure terapii, siedzisz w ciemności, nic cię nie dorwie.
Ale ja, ale ja, nie, ale ja się nie chcę leczyć z lęku w ciemności, bo jestem gamerem, także dla mnie koncept ciemności, w zasadzie to koncept światła nie istnieje.
No to powinieneś się nie bać ciemności.
Po drugie, terapia to by mi się na inne rzeczy przydała.
A to od tego już nie jestem, jestem tylko od, od terapii światła.
No widzisz.
A. Przepraszam, miłego dnia, do widzenia.
Do widzenia, nara. Masz wodę? O kurwa, dziękuję.
Dawaj szybko, bo zaraz odjedzie.
Uh, uh, uh.
Stój dupę, Loki!
No nie, <laughs> ach się łyga łyga. Ej, chwila, chwila, kurwa, muszę wypić!
No!
Muszę wypić! To twój dom?
No. Się wprowadziłem w zeszłym miesiącu.
Ładny. Ładnie się tu urządziłeś.
To miały być trzy piętra.
Ale są dwa.
Kurwa, mogłem nie zamawiać z temu.
No kurwa, mówiłam, z temu się nie zamawia, tylko z AliExpressa.
Eee, kurwa, będę wiedział na następny raz. Biegnij!
No zapierdalam jak Zygzak McQueen.
Ile fabryka dała?
Nie dała wiele.
Biegnij!
God damn it, ostatnia zostałam, kurwa, jak zawsze, trzeba, wiecie. Kery. Robię tu kery tym chłopakom, bo oni to tacy niepełnosprytni. O nie, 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 nie umieraj, nie umieraj! Nie! Linę, kurwa, linę, linę! Tuż pod liną. No nie wierzę, on w szafie, kurwa, siedzi, on kurwa w szafie siedzi.
Loki, masz krzywę. Masz krzywę. Loki. A, kurwa! Ola mi na mordę prysła.
Bajo jajo, bajo jajo.
Czemu tak patrzysz na mnie? Przestań. Nie lubię wzroku ludzkiego.
Ty jesteś blisko.
No nie patrzcie na mnie!
Jesteś blisko.
Przestańcie na mnie patrzeć! Ja nie lubię, jak ludzie na mnie patrzą. Wstydzę się wtedy. I płaczę. Bardzo głośno. Very loud płaczę. No przestańcie na mnie patrzeć!
<laughs>
Od czego jest tak zwane myślenie? To jest właśnie... Podobno ludzie to mają, ale ja im nie wierzę, bo ja żyję i tego nie mam. Więc ja uważam, że to jest coś, co ludzie sobie wymyślili. Taki koncept dziwny. Umiesz myśleć? Ale to kurwa chamsko. Uświadomiłam sobie, jak to chamsko zabrzmiało.
Jackie the Clown.
Wydaje mi się, że ten clown będzie...
Imagine, gościu sobie stoi, myśli i nagle podchodzi do ciebie kurwa
No yeah, I am big fucking mimic, ale...
Chyba coś?
ja i jest like, a ty myślisz? To chamsko zabrzmiało, tak sobie uświadomiłam. <laughs> Mogę pocałować go, ale on ma zęby, nie chcę go całować jednak.
Musimy odpaść kolejny. Ale to jest Jackie from the Mimic.
Ty widziałeś mimika? To nie jest mimik. His name is not a fucking mimic.
To jest mi Mimic po kurwa miesiącu diety Freddy'ego Fazbeara.
Cześć.
Za wami.
No kurwa. Faktycznie za mną. Ej, jak ja uwielbiam cyrki w ogóle. Ten pokój, poziom bardziej, jest totalnie dla mnie, bo ja mam pierdolca na punkcie cyrków. Uwielbiam cyrki. Wiem, że dużo osób, jak było małe, to bało się klaunów, a ja nie wiem, ja zawsze lubiłam mega klauny. Ale on ma brzuch ciążowy. On jest w ciąży.
Z kim?
No, z Freddym Fazbearem.
Co? Jak to? Ale jak z Freddym Fazbearem? Co ty pierdolisz?
Eee, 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 eee.
He? Z moim mężem! Wracaj tu, kurwa. Ty coś wiesz.
Przestańcie z tym odcinkiem trudnych spraw.
Ale, ale ty mówisz jak...
Ty kurwa wiesz!
Ale ty mówisz jakby...
Ty coś kurwa wiesz!
Niko, ale ty mówisz, jakby to Freddy Fazbear kurwa zwracał ciebie ze mną.
To byłoby troszeczkę pojebane <laughs> wtedy. A zdradza mnie z tobą?
Ci zdradził.
Albo cię ze mną? Bansi mówi, że jesteś niemiły dla wszystkich.
Whopper, hamburger, cheeseburger, Big Mac,
Zgadzam się z nim.
Staram się.
Whopper.
Nie chcę, żeby po prostu ktokolwiek ze mną spędzał czas. Taka jest prawda.
Aha, to czemu jesteś tu z nami? Wypierdalaj stąd.
Hamburger, cheeseburger, hamburger, cheeseburger,
I tu kurwa stój. A jak zobaczysz, że się
Tak.
Big Mac, Whopper, hamburger,
ruszysz, to wiesz co ja ci zrobię? Spotkam się z swoją matką dzisiaj w nocy. Znaczy i tak to zrobię,
Robisz to codziennie.
hamburger, cheeseburger, Big Mac,
but... No wiem.
No właśnie.
Whopper, hamburger,
<laughs>
Whopper, hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper, hamburger, cheeseburger,
cheeseburger,
Możecie kurwa wreszcie
Big Mac, Whopper, hamburger, Big
cheese,
przestać i się <laughs> wrócić do tego
Mac, Whopper, hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper,
Whopper,
klauna pierdolonego dupą.
hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper.
Proszę.
A jaki jest plan, bo nie jechałem?
Plan to nie umrzyj. Założę się, że umrę pierwsza, kurwa, jak zawsze. Ja pierdolę! No foreshadowing! Ała! Foreshadowing to nawet nie jest on. I always comes back? Nie. I always fucking die. To jest moje nowe motto. Ten level jest do dupy.
Tu nic nie ma. D R L.
Wiesz co, trzeba to zrobić starym, dobrym, sprawdzonym sposobem, wiesz?
YouTube?
Nie no, nie aż tak. Bardziej mi chodziło...
Miał być sprawdzony. Dosłownie.
<laughs> Bardziej mi chodziło trzymać się lewej ściany. A może my w niego mamy wejść, w tego ducha?
Tak wiesz. Tak do środka. Ej, nie wiem, ta gra z tymi poziomami to jest taki hit or miss. Niektóre są spoko, niektóre są bardzo fajne, a niektóre są takie. O kurwa! Ej, Loki żyje? What the fuck? Czemu on ciągle w kącie siedzi? Loki, co ty kurwa robisz? Chuja. Właśnie myślałam. Siema.
Mam dosyć.
Co, co ty kurwa chcesz ode mnie? Co ty kurwa...
Też. Sama masz skill issue, nara.
Bo... O kurwa, spierdalaj! Wypierdalaj mi stąd! Kurwa, spierdalaj, ty dupo czarna, wypierdalaj! Ja wiem, że chodzisz, nie wiem gdzie, ale wiem, że chodzisz. Spierdalaj stąd, kurwa, oświecę cię zaraz. Wytrysk zrobię na ciebie światłem, spierdalaj. Właśnie dlatego zostałam youtuberem. Nie chciał. Wiesz, co ja mogę teraz z tobą zrobić? Ty wiesz, co ja teraz powinnam z tobą zrobić? Ja teraz mogę cię powiesić i popełnić na tobie egzekucję. Co ty na to? Jak się czujesz z tym? Bo ja? I'm kinda looking forward to that. Kurwa, kto znowu... Nie, dobra, kurwa, ro robimy dwie egzekucje, ja to pierdolę. Robimy teraz execution, everybody.
O, i to jest porządna egzekucja.
Na tej oto scenie wszyscy witam na egzekucji. Pierwsza egzekucja. Spodziewałam się, że Freddy'ego Fazbeara znowu powiesza, nie moich własnych widzów, ale... Egzekucja użytkowników znanych jako Dziki Szogun oraz Szybka Liska. Na tym oto <laughs> trzepaku. Więc oto na tej linie zostaniecie powieszeni za kliknięcie banable rzeczy. Szybka Liska, użytkownik oraz użytkownik Dziki Szogun. Dziki Szogun, czy masz jakieś ostatnie słowa przed swoją egzekucją? Zaciśnij linę mocno. No dobra, zacisnę jak najmocniej specjalnie dla ciebie. Gdzie mam mój ogień? Także everybody, Dziki Szogun, za to, że kliknąłeś banable rzecz, bardzo banable rzecz, dokonana zostaje <laughs> na tobie egzekucja. Jebać ludzi. Wszystkich. Jeszcze jak. Zatem everybody. Egzekucja!
Jo! <laughs> To jest, to jest to, na co czekałem. To, to jest...
Egzekucja! Egzekucja!
Egzekucja, egzekucja, egzekucja.
Egzekucja! Egzekucja! Egzekucja!
Nie.
Właśnie to się kurwa dzieje, jak się klika banable rzecz. Everybody, nie róbcie tego znowu. Inaczej matkę wam znajdę. Szybka Liska! O tobie też nie zapomniałam. Jako że jesteś starszą widzką, dla ciebie mam coś. W ramach podziękowania dam coś specjalnego dla ciebie. Przybliż awatar, mordo. Czy tak jest lepiej?
<laughs>
<laughs> Czy tak jest lepiej?
Tak jest lepiej.
Jest zdecydowanie lepiej.
Mam do ciebie bukiet kwiatów. Nie jest transparent, bo mi kurwa Google nie zrobiło, mimo że powinno być. Teraz możesz orać cipki z tym bukietem. Jako że Szybka Liska popełniła również ten sam błąd, klikając banable rzecz, zasłużyła na egzekucję.
Egzekucja! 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 Egzekucja, kurwa! Ale nie no, ale kwiata to ci wezmę tutaj. Masz kwiat, żeby był widać. Małe dzieci jebać prądem! Wystawię ocenę pięć gwiazdek na Google Maps za tę egzekucję. Dziękuję. <laughs>
Nawet ci zęby ci się rozjebniemy.
No kurwa, do tego to ja aż przysiądę.
Nie zapierdol dzwon.
A my w dobre miejsce w ogóle popłynęliśmy, czy coś kurwa ten?
Nie, no bo, nie, bo, nie, bo to akurat pamiętam u Astrala. Tutaj bierzesz i się wpieprzasz to i płyniesz na dół. To to nie chce zadziałać.
Chłopaki, zablokowałam się w łódce! O kurwa! Łódka mnie, ła! Łódka mnie bije! Dobra, what, co się kurwa dzieje? Świat mi miga. O. Dobra, naprawiłam. Ej, gdzie oni są? Ej, gdzie... <laughs> Gdzie oni są? Ej.
Cześć.
Dostaliście coś na Dzień Kidosa?
O!
Ja dostałam. Dostałam
Zakładamy i
Te głosy ja śmieszam.
pieniążki i słodycze.
Tak.
Ale w ogóle wiecie, co odjebała moja mama?
Weźcie swoje te hełmy, załóżcie i wejdź.
Moja babcia się spytała, co ja lubię za słodycze, bo chciała mi dać na Dzień Dziecka. I imagine, moja mama powiedziała, że ja lubię Raffaello, mimo że ja nie lubię.
Załóż.
Jakby, no nie jest to mój pierwszy wybór, niezbyt lubię, nie? To sobie powiedziała, że to lubię tylko po to, bo wiedziała, że jej oddam, żeby mogła sama wpierdolić.
To ja tak nie jestem idiotą.
Także zajebiście!
Nie, siebie.
Kurwa! Wodę w uszach słyszę.
Drugą
Czy ktoś tę grę ogarnia, bo ja kurwa zgubiłam chłopaków, a jak ja ich zgubię, to ja przecież kurwa w jedną ścianę mogę wbiegać i sobie tego nie uświadomię. Czemu ja głosy słyszę? Ja głosy słyszę? Ja przysięgam, głosy słyszę. Gówno, chuj i dupa jest ten poziom. How are your balls? Give us your balls. O, chwila, chwila, kurwa. O kurwa, kurwa, światła, światło, kurwa, widzę. Ja pierdolę do światła wyjście. No za gruba, kurwa, jestem w tunelu, się nie mieszczę. Welcome to the underground. How are your balls? Idziemy, kurwa, spotkać Flowey'ego. Flowey Undertale, o cholera. Będzie tam Sans Undertale. Moja ulubiona postać z tej słynnej gry Smash Bros. O kurwa, tak chujowy level, ja pierdolę. Ta gra to jest taki hit or miss. Bo niektóre poziomy naprawdę to są bangery, a niektóre są tak okropne.
Dobra, idziemy. Patrol.
I... Czy ja umieram? Well...
Nie.
Przecież kurwa wypiłam wodę. I wody to ja tyle wypiłam.
Kto zginął? Nie słuchałem.
Niko umarła.
Co to jest?
Gdzie jest moje piciu, Niko?
U. Wypiła i umarła. Nie, ja nie mogę z niej. Po prostu to jest żart.
Pierdolę.
Dopiero jakbyśmy to przeszli.
Dobra, będę hamem.
Dawaj.
Bo jest stara. Widzę się z nią dziś w nocy. A to my mamy tak stać, siedzieć i patrzeć na ciało Lokiego. Kurwa, gra się zbagowała. Wiecie co? Obejrzyjmy coś w tym czasie. No to puść, co to jest? O ty kurwo! Znowu! Kurwa, znowu! I can't believe this shit. Here we fucking go again.
A tym następnym razem jak coś pijesz, to przynajmniej nie umieraj.
So do- No wypiłam i umarłam, to kurwa moja wina?
Tak!
Moje ciało nie przyjmuje już tyle alkoholu co kiedyś. Potrzebuję go więcej. O kurwa! Kurwa!
Run for your life.
Dobra, pierdolę to kurwa, idę stąd. Ja pierdolę. Nie, nie ma excuse me. Nie ma kurwa excuse me. Excuse your mother za to, że cię urodziła. Excuse your mother, bo cię urodziła, kurwa. Piu, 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 piu. Loki.
Co to się dzieje?
Nie wiem, krzyknął i zniknął.
Ten to umie wyjść.
<laughs> No mówiłam, żeby... Piu, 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 Guys, we need to look in. We need to look in. Be serious. By musimy być poważni. Well, well, well. Za kliknięcie tego jest ban. Egzekucja, mówicie? Egzekucja, czat? Ja nie widział, ja nie... Nie, kurwa. To jest moja wymówka. To jest, kurwa... To jest moja wymówka. Egzekucja, egzekucja, egzekucja. Za to, że kliknęłaś, kliknęłaś, kliknęłaś zakazaną rzecz, ale masz zajebiste imię, masz za nie, masz za nie kole. Egzekucja, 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 kurwa, egzekucja. Uh, Big fire, jeszcze kurwa większy, jeszcze kurwa większy, niech ten bitrate wysra się zaraz. A nie mój kurwa ogień, big kurwa ogień, egzekucja, O! Cześć, witaj, nazywam się Niko, a ty jak masz na imię?
Jesteśmy, my jesteśmy Gang G.
Cześć, jestem Loki, jak się nazywasz? <laughs> A, czekaj!
Niko.
<laughs>
Co? <laughs> A dobrze, miło poznać, miło poznać, Loki.
Czekaj, something is...
Cześć Nikola, co tam u ciebie?
Something is no yet.
<laughs>
Cześć Marcin, jak tam u ciebie?
No dobrze Nikola, dobrze, dobrze.
O, o kurwa, nie wiem czy dobrze.
Chyba nie żyje. <laughs> Marcin chyba nie żyje.
Chyba niedobrze, chyba bardzo niedobrze, bardzo
Chyba, chyba nie. Kurwa, <laughs> pa Marcin. Miło było cię znać, Marcin. Memek! Tam memek! Musiałam od... A i właśnie sobie uświadomiłam, że nie mam donate'a. Nie pokazuje mi donate'ów, nie wiem czemu. Kurwa.
Czy ty znalazłeś wyjście? Czy nie zginąłeś, Marcin?
Tak.
Marcin, ty nie zginąłeś?
Marcin nie zginął.
What the... Marcin, what the fuck?
Marcin nie zginął.
What the fuck, Marcin?
Marcin nas oszukał i nie zginął.
Dokładnie Leon. Ja żyję.
No.
He's alive!
Dobra, dawaj, Leon, idziemy. Ale mi tu klatki, chłopaki, w ogóle spadają. What the fuck? Tu chyba ładuje, kurwa, dupę Freddy'ego Fazbeara. Czemu jestem taka obleśna? Ja pierdolę. Ja muszę zamknąć mordę czasem, jak gadam. Ja wiem, że dupa Freddy'ego Fazbeara jest wielka, więc jakby miało ładować ją, to kurwa by były takie lagi, ale... Dobra, co ja pierdolę. Zamknij mordę. Shut the fuck up już. Shut the fuck up. Streamer, zamknij mordę. O kurwa!
Niko!
Jesteś prawdziwy, hej! Ma Marcin!
Nikola!
Marcin!
Nikola!
Marcin! Boję się, klatki mi tu spadają.
Trzeba Leona znaleźć.
Nie, wiesz co, e, powiem ci tak. <laughs> Ja wiem, gdzie on jest, tylko że zostawiłam go.
No ja właśnie idziemy dalej.
Dobra. O kurwa. Człowiek z piłą. Wiedziałam, że dobrego wybrałam. Boże, jak to przecież ten człowiek ma piłę. Cudowny człowiek. Jesteś cudownym człowiekiem, wiesz o tym? O! Ty wiesz, co właśnie zrobiłeś? I got the power! I got the power!
No, trzeba je znaleźć wszystkie i szybko przyciągnąć. Timer based.
To czemu my tu stoimy i czekamy? No tak właśnie, kurwa, myślałam. Puść mnie, grubasie. Przepraszam, że jestem agresywna, już nie będę. Rola, ty dwie, macie robić co chcę. Sam chyba sama. Czy ja zostałam s... No, ogólnie umieram, także... Pamiętajcie, dying is gay, everybody. Ja słyszę. Hello? Hello? <gasps> What the kurwa fuck? O ja pierdolę, drugie what the fuck. Ja to pierdolę. Nie, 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 nie. Słuchaj, kurwa, wypierdalaj. Nie, spierdalaj, kurwa, spierdalaj. Wypierdalaj! Normalnie bym wzięła chłopaków, ale w sumie w dupie ich mam już.
Wiecie, co się dzieje, jak ktoś klika alert? Poza tym, że jednorożec wtedy umiera. Zostawiam moich widzów w twoich rękach. O nie, macie, zajmę się nimi i to jeszcze jak! A jak Pan Jezus powiedział? Powiedział morderstwo.
Nie pamiętam, żeby Jezus tak mówił.
Nie czytałeś Biblii?
Prawda.
To już jest która dzisiaj? Czwarta? Ale no...
Ale to, to przestało być special.
Wiesz co, potrzebuję coś innego. Już za dużo jest tych egzekucji, trzeba coś innego. Grab his dick and twist it. Wiesz co, kurwa? Kusisz.
O, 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 o.
Kusisz! Kusisz! Za to, że kliknęliście coś, co jest bannable. Wall of shame for being a...
Bitch.
Kurwa, też o tym myślałam, ale stwierdziłam, że kurwa będę mean. Dobra, będę mean. For being a bitch. Proszę, wall of shame. Jako że Loki wyszedł, nie mamy kurwa kontentu, bo nam zajebał content chuj. Wall of shame macie po prostu. Wall of shame for being a bitch and a bitch. Żeby wiesz, żeby nie było, że nic się nie dzieje na streamie, trzeba, wiesz.
Nie, nie no, aktualnie jest public shaming.
No jest public shaming, ale żeby, wiesz, dzieci się nie nudziły. Ja mam tu przygotowane coś, chyba że wypierdoliłam to pewnie.
Schowaj serwer z puść.
No kurwa! Memor!
Ja wiem.
Byłam na to przygotowana!
Kurwa, the, the same brain cell is working yet again.
Nie muszę być teraz entertaining! Kurwa, dzieci bić! Dzieci kurwa bić! Dzieci trzeba bić! Jebać prądem dzieci! Music Man!
Music Man!
Music Man!
Music.
Music Man! No czego drzesz mordę, dziecko? Czy... Shut the fuck up, czego kurwa drzesz ryja znowu? Zamknij kurwa mordę. Ja pierdolę, dziecko. Pierdalaj tego cukierka, zapchaj tę mordę i spierdalaj.
Wygląda, jakby się dusił.